Ze studia telewizji H T S w Słubicach witam Państwa Waldemar Uberna. Drodzy Państwo, rozmowy na horyzoncie, ciąg dalszy i sport. Ponownie sport, ale nie piłka nożna, która była za pierwszym razem, potem mówiliśmy o lekkiej atletyce, mieliśmy też tenis stołowy, dziś kolarstwo. A dlaczego akurat dziś? Ano dlatego, że w niedzielę dotarła do nas bardzo radosna informacja o wielkim, wielkim sukcesie jednego z zawodników MEDLOOK S G S Cycling Team. Drużyny, którą dzisiaj Państwo tutaj widzicie, a jest reprezentowana przez panów, pana Piotra Grzegorczyka, pana Jakuba Komara i pana Dariusza Kosa. Witajcie panowie. Dobrze, panowie, wyjaśnijmy nazwę.
Mhm.
MEDLOOK i tak dalej.
No tak, MEDLOOK. Generalnie no, w sporcie nazwy, a szczególnie w kolarstwie, wywodzą się zazwyczaj od sponsorów, instytucji wspierających, więc tak jak u nas. A drużyna jest no, typowo całkowicie amatorska i w zasadzie nie mogłaby istnieć bez wsparcia finansowego jakichś, powiedzmy, że mecenasów. W tym przypadku jest to no, najlepszy chyba, ja tak mogę spokojnie powiedzieć, salon optyczny w Słubicach MEDLOOK na ulicy Kopernika, przy okazji zapraszamy. I drugi sponsor strategiczny, który też jest w nazwie, jest to S G S, czyli Systemy Grzewcze Słubice. Pan Adamowski, pewnie wszyscy znają, jeżeli nie, no to, no to pewnie poznają. Najlepsza chyba firma w tym, w tej, w tej dziedzinie u nas w regionie. Przy okazji dziękujemy za wsparcie, bo tak jak powiedziałem, bez tych dwóch firm, jeszcze kilku takich dodatkowych, nie byłoby możliwości funkcjonowania.
Na naszym stole widzimy wspaniały puchar. Minioną niedzielę większość z nas wspomina jako dzień upału, dzień rekordów temperatur. Wy wspominacie ją trochę inaczej, no może przy okazji jeszcze inaczej. Proszę o kilka słów związanych właśnie z tym niedzielnym wielkim sukcesem i oczywiście przede wszystkim poproszę tutaj może o kilka słów pana Jakuba.
No na pewno ten upał, który, który mieliśmy w niedzielę, to była jedna z głównych trudności, z którą przyszło nam się zmierzyć. Sama trasa wyścigu to sześćdziesiąt sześć kilometrów.
A gdzie, gdzie się ścigaliście?
Ścigaliśmy się w miejscowości Zabór pod Zieloną Górą. I tak mówiłem, sześćdziesiąt sześć kilometrów do pokonania na trzynastokilometrowych rundach.
Rowery szosowe, nie?
Tak, tak.
Rowery szosowe, no właśnie, bo nie M T B, tak.
Tak, bo głównie my specjalizujemy się w M T B.
To jest akurat inaczej, tak, tak.
Mhm, mhm.
Wystartowaliśmy przy okazji, bo był, był, była dziura w kalendarzu naszym,
Jasne.
Nie chcieliśmy też takiej dłuższej przerwy trzytygodniowej, a to był akurat wyścig, który blisko
więc
No ale fajnie w przerwie, taki sukces.
nas i <laughs> tak.
<laughs>
Tak, żeby utrzymać to tempo wy-, wyścigowe, żeby nie wypaść z rytmu, postanowiliśmy wystartować właśnie nie na wyścigu M T B, a y, na dosyć blisko zlokalizowanym wyścigu pod Zieloną Górą na szosie. Y, no i udało się powalczyć.
Był taki nasz debiut w sumie, tak?
No, no ale tak bliżej, bliżej, no powalczyć, powalczyć, ale, ale powiedzmy więcej. Ja wiem, że wiadomość mhm. momentalnie obiegła media słubickie, ale konkretnie
Na starcie stanęło prawie dwustu zawodników, e, w poszczególnych, e, kategoriach. E, pozajmowaliśmy wysokie miejsca. E, na starcie przewagę liczebną mieli zawodnicy z Zielonej Góry, z ekipy Seven Perceptus. I tutaj, e, no, przez cały wyścig można było się, się spodziewać, że to oni będą rozdawać karty, że nie pójdzie żaden odjazd bez, bez zawodników z tej drużyny. E, Ja postanowiłem za-, zaatakować na, na ostatniej rundzie, na trzynaście kilometrów przed metą i kiedy udało mi się oderwać z jednym z zawodników z tej, z tej drużyny, no pomyślałem, że to jest, jest odjazd, który może dojechać do mety.
ten moment, ta szansa.
Tak, y, razem wspólnie współpracowaliśmy. Na koniec rozegrałem finisz, y, na swoją korzyść.
Mm.
Wyścig ten podzielony był na kategorie, więc nie mieliśmy szansy wystartowania razem. Kategoria M dwa, M trzy wystartowała przed nami, akurat tu kolega jest z kategorii M trzy. My z Piotrem byliśmy w kategorii M cztery, więc wystartowaliśmy minutę później. Także nie mieliśmy szansy razem jechać, ale to ten sam wyścig, ale inaczej był klasyfikowany, więc
No ale też tam, też tam miejsca były? Ciekawe. Jasne, jasne. Ja wiem, że, że, że dla pana Jakuba to jest też powołanie do kadry e, województwa, tak? To się wiąże z tym? Jak, jak to wygląda?
Y, tak, słyszałem, nat-, natomiast, y, dokładnych informacji, jak to ma dalej funkcjonować, jeszcze nie mam, także no, zobaczymy,
kontakt prawdopodobnie
No ale gdzieś tam...
jak to. Mhm, mhm.
tak, będzie, tak, tak. Takie były zapowiedzi, że właśnie ci zwycięzcy poszczególnych kategorii e, wejdą w skład dopiero powstającej tak naprawdę tej, e, tej kadry województwa lubuskiego. Koszulkę zresztą już Kuba dostał, o, to jest jego koszulka
No,
możemy zaprosić.
jako reprezentanta tego
super, super.
To jest ogólny wzór reprezentacji i...
województwa.
Jasne, jasne.
Tak, tak, tak. No i, no i co? No i myślę, że będzie reprezentował nas dosyć, dosyć tak skutecznie jak, jak, jak teraz.
Tak, y, oprócz tego, oprócz tego, że ścigamy się docelowo na, na wyścigach, y, w terenie, na rowerach górskich,
Rodzi...
No właśnie o tym pogadamy
y,
No w tym...
zaraz jeszcze, nie?
tak, to, to gdzieś tam pojawiają się plany, żeby, żeby wziąć udział w kilku imprezach właśnie na szosie.
Szosowych troszkę też.
Mhm.
No nie no, pokazało tu rzeczywiście tutaj ten wyścig, że, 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 że
Tym bardziej, że ten debiut nam wyszedł.
Znaczy, zresztą trzeba, trzeba to zaznaczyć, że tak naprawdę Kuba wywodzi się z kolarstwa szosowego.
fajna, nie? Aha.
E, zasilił naszą drużynę w zeszłym roku, zresztą w zeszłym roku powstała w sumie nasza drużyna.
Pod koniec przyszłego tamtego sezonu.
No ale Kuba wywodzi się z kolarstwa szosowego, całe życie swoje trenował w różnych klubach, w tym, w tym również za granicą. No a później przeszedł taką kolarską emeryturę i po tych siedmiu latach wrócił z powrotem do ścigania, no bo wiadomo, że zatęsknił za tym wszystkim.
Dobrze, panowie, a kto i kiedy zainicjował powstanie waszego teamu?
No, można powiedzieć, że ja zainicjowałem, <laughs> ale no to też można historię tu całą opowiadać, bo ja również od ponad już dwudziestu lat się ścigam. Wcześniej ścigałem się w drużynie, takiej znaczącej drużynie w regionie zachodnio, to można powiedzieć zachodnim takim całym, nie?
Zachodniopomorski bardziej, nie? No, no zachód, tak.
To, to było dwa na trzy Racing Team. No i my tam osiągaliśmy bardzo duże sukcesy. No i postanowiłem po, po tych kilkunastu latach odejść, też na emeryturę, ale potrwało to tylko pół roku. I zatęskniłem, no i tak już jakby pomyślałem sobie, że może faktycznie coś tu zrobić już nie tak jak tam jeździłem w tamtym teamie, tylko tu coś lokalnie. Wiem, widziałem, że dużo chłopaków jeździ, coraz lepiej jeżdżą, więc jakby no przyglądając się tym takim najlepszym zawodnikom, yy, złożyłem propozycję, żebyśmy może jednak zrobili coś takiego wspólnego, takiego naszego, gdzie team będzie się składał głównie z naszych lokalnych zawodników, no i wyszło tak.
No świetnie, świetnie.
Całkiem nieźle.
Dobrze, ilu was jest w teamie i jak widzę męskie grono, czy jakiś tam woman mamy też, czy jak to wygląda?
Nie, obecnie nie.
Nie, na chwilę obecną jeszcze nie mamy żadnej zawodniczki. Yy, zobaczymy.
Zaczynaliśmy, no.
No, w, yy,
Ale coś się tam kroi?
To znaczy, <laughs> to znaczy,
Z, te, z tego co pamiętam, to patrz, ja byłem, pie, byłem pierwszym zawodnikiem, który miał być, tak? Później zbieraliśmy do drużyny, bo trzeba było być minimum czterech zawodników, no.
no tak.
Mhm. Aha.
No, to, no i teraz obecnie jest siedmiu,
Aktualnie jest siedmiu zawodników. Ja
Siódemkę macie.
no.
może, ja może jeszcze przedstawię, bo poza nami, bo warto też to, też to o tym powiedzieć.
No właśnie.
Jest Marcin Bilski, Kuba Struk, to jest akurat jedyny zawodnik, który jest spoza Słubic, on jest z Sulęcina.
Który z zewnątrz,
Dariusz Szymański, on jest z Gorzowa, ale mieszka we Frankfurcie. I jeszcze jest Damian Romanowski, to jest taki nasz najnowszy nabytek, z tego w tym roku go przyjęliśmy.
nowy,
W zasadzie było takie założenie na stażystę, ale tak się sprawdził, że tak, Damian, tak Damian, zostaniesz u nas, zostaniesz.
dobrze sobie radzi i nawet no,
No świetnie, świetnie.
już zdradziłeś, tak?
<laughs> Tak.
<laughs> Widzisz, teraz nie będzie się starał, no.
<laughs> Pana, no teraz już będzie, jak ja było w telewizji.
Już nie będzie się starał, bo <laughs> był na sprawdzenie i...
<laughs> Panowie, no dobrze, Zachodnia Liga M T B to jest temat, który jest tym waszym właściwie takim credo, podstawą.
Aha.
Zeszły rok i w sumie wielki sukces generalnie.
Tak.
W tym roku też sobie całkiem fajnie radzicie. Kilka słów o tym i w ogóle czym jest M T B jako tako?
No co ty...
Darek, ty muszę powiedzieć.
<laughs>
No właśnie, panie Darku.
Znaczy M T B, no to M T B to jest, no to wiadomo, to jest kolarstwo, można powiedzieć, no, są jakby dwie odmiany M T B.
Górskie. Najbardziej górskie, ale...
Jest cross country, gdzie, gdzie rozgrywane są wyścigi po pętlach powiedzmy dwu i pół kilometrowych na, dy, na dystansie czasowym, to się tak jakoś czasowo bardziej więcej odbywa półtora godziny do dwóch godzin. Jest przy, u profesjonalistów, a, a w przypadku amatorów jest to krócej.
A my uprawiamy odmianę, która się nazywa maratony M T B. To troszeczkę zostało też tak naprawdę kiedyś, jak ja jeszcze jeździłem w dwa na trzy, no to były to prawdziwe maratony, gdzie faktycznie wyścig trwał cztery godziny. Teraz, żeby to spopularyzować bardziej, zostały wprowadzone dystanse krótsze.
Bardziej ogólne.
Jest to mega, giga, mini. I też to się odbywa na jednej pętli albo ewentualnie na dwóch, w zależności od dystansu, na dwóch pętlach, po lasach, po górach.
My, no, no.
No i my startujemy akurat na dystansie mega, na tym dłuższym, gdzie wyścig trwa mniej więcej od dwóch do dwóch i pół godzin, tak w zależności jakie, jaka, jakie są warunki.
Tym dłuższym i...
No i właśnie w tamtym roku e, zdobyliśmy, tu jest nasz puchar, e, drużynowo wygraliśmy Zachodnią Ligę M T B, to tak na, na, na początek istnienia naszej drużyny.
No właśnie, ja tak o pucharze przywiązałem go do pana Jakuba i do ostatniej imprezy, może za szybko trochę.
Nie, to jest, to jest, to jest z zeszłego roku.
<laughs> W każdym razie to jest ten puchar. No właśnie, no właśnie widzę, super. E, dobra, a samo M T B, Mountain Terrain Bike, tak? Bo to jest generalnie skrót od rodzaju roweru.
No tak, te różne nazwy są przyjęte, tak.
Dużo się on różni od tego normalnego, co tam... Co?
Rekreacyjnego, tak, turystycznego <laughs> jazdy?
<laughs> Czy wiecie może różnicę, kiedy na szosie jedziecie, a kiedy powiedzmy jedziecie na takim sprzęcie, bo to nie ten sam
Nie. Jako
Na rower...
sprzęt przecież, nie?
treningowo, czy bo trenujemy i na szosie, i na M T B, no to
No właśnie. I, i troszkę o trener, o, o może o treningach powiedzcie.
Na rowerach górskich przede wszystkim zdecydowanie bardziej wymagające są trasy. Są dużo większe podjazdy, zjazdy, y, są to trasy w terenie z luźnymi jakimiś y, kamieniami, wystającymi korzeniami.
można powiedzieć, cały czas coś się dzieje tam, nie?
Na szosie jednak y, gdzieś tam y, zmagać się trzeba bardziej z wiatrem, z, z oporem wiatru, a tutaj jednak z tymi, z tymi trudnościami, które, które są w terenie.
Ja przyznam, że widziałem troszkę na, na YouTubie filmów takich kręconych, mhm. prawda, przez gościa, który jedzie, mhm. to, to już można spaść z krzesła. <laughs> Nie chcę <laughs> nawet mówić, wyobrażam sobie. Dobrze, poza M T B jeszcze gdzie startujecie? Mówiliście o szosie, ale jeszcze jakieś macie na ten rok plany takich startów kolejnych?
Nie no,
Docelowo w zasadzie bierzemy pod uwagę dwa cykly tych maratonów M T B. Jest to Zachodnia Liga M T B oraz Grand Prix Kaczmarek Electric. I tutaj też, też się nastawiamy na, na walkę oprócz na poszczególnych etapach, to właśnie na, na klasyfikację generalną całej serii.
Mhm.
to jest tak jakby stopień wyżej, więc chcemy próbo-, spróbować w Kaczmarku, a w Zachodnią Ligę próbujemy obronić
Jasne,
Broń.
tytuł z poprzedniego roku.
jasne. A tak przy okazji, panowie, jesteście ojcami, czy nie?
Ja tak, mam cór...
Tak?
cór...
E, jutro jest Dzień Ojca. <laughs> Powiedzcie,
O tak.
Nie dzisiaj?
<laughs> powiedzcie jak, jak, jak godzicie, że tak powiem, z rodziną tą, no hobby to nie hobby, to już taka pasja total.
Jutro? Pasja, pasja bardziej już teraz, tak.
No tak, ale to już profeska generalnie, już przy takich sukcesach to już nie są żarty.
No teraz trudno to nazwać amatorskim teraz sportem, bo to teraz to trzeba naprawdę dużo się poświęcić temu.
Jak godzicie to? No, no właśnie. Jak to godzicie jedno z drugim?
No nie jest łatwa sprawa. Trzeba tutaj troszeczkę z, to zorganizować. Treningi trwają od godziny do trzech godzin dziennie i tutaj faktycznie na to trzeba trochę czasu za, za, zagospodarować dokładnie.
Zagospodarować, żeby te obowiązki dzienne
Nie sposób tutaj się obyć bez, bez faktycznie pomocy rodziny, która, która w tym, w tym czasie gdzieś tam część nasy, naszych obowiązków przejmuje.
wspiera nas i...
domowych i, i tutaj bez, bez pomocy najbliższych na pewno nie, nie byłoby łatwo.
No na pewno, na pewno. No i praca, prawda? Wszystko razem trzeba połączyć.
No jest praca, jest średnio dziesięć godzin tygodniowo na same treningi, później są wyjazdy, praktycznie każda niedziela odpada, więc troszkę trzeba poświęcić temu. No i rodzina też musi się poświęcić.
Za co im dziękujemy,
Mhm, a powiedz...
Naprawdę dziękujemy.
bo za tą wyrozumiałość, szczególnie właśnie naszym żonom.
Każde dzieci ma,
O, o, o.
E, tak, tak, no bo to, bo, bo, no to jest, to jest duże wyrzeczenie i tak naprawdę bardzo często nas nie ma, gdy trzeba, nie wiem, powiedzmy naprawić lampę, kontakt, a gdzie jest mąż, no na rowerze na przykład, tak.
<laughs> albo na treningu, no to tak.
E, fakt też, że musimy, wydaje mi się, że tak bardziej niż osoby, które nie uprawiają sportu albo no powiedzmy nie mają jakiejś pasji, nauczyliśmy się bardziej organizować swój dzień, tak?
Organizacja, no każda godzina to jest cenna minuta, no.
Tak, tak. I, i to,
No właśnie to jest takie charakterystyczne, nie?
Praktycznie
Kiedy jest pasja, wtedy człowiek inaczej podchodzi do czasu, co?
mhm, żeby to wszystko wyważyć, bo, te, bo, też, bo też nie można oczywiście przez, prze, przegiąć w taką stronę, że my, my z tego nie żyjemy.
szuka się czasu na, każ na każdą rzecz i
Nie może to się stać jakby głównym celem naszego istnienia i, i staramy się to równoważyć, tak? I za co właśnie, tak jak powiedziałem, dziękujemy naszym rodzinom, że pozwalają nam to realizować.
Mhm. E, no dobrze, ja myślę, że tak prawie ogarnęliśmy, chociaż temat jest taki, że pewno każdy z was jakby zaczął historię opowiadać, jak to, jak to było, gdzie to było, byłoby super.
no bardzo obszernie, jakby każdy swoją indywidualnie, to
Słuchajcie, jutro jest mecz o wszystko. Trzymacie trochę kciuki naszym,
trzymamy. Też to
Trzymamy kciuki.
czy co?
nie trzymamy się tylko jednej dyscypliny, żeby tylko to i <laughs> przeciwnik kolejnym, ale
Ja, ja po, po, powiem szczerze, że jeżeli, znaczy ja nie typuję w ogóle, bo ja się piłką nie interesuję.
Dobra, jak, jak typujecie?
E, e, nie interesuję się piłką nożną. Bo miałem okazję kilka razy być na meczu e, Ekstraklasy i powiem szczerze, może to jest moja subiektywna ocena, ale wydaje mi się, że, że e, jakbyśmy na przykład mieli porównać naszych zawodników tutaj startujących w, w kolarstwie, to wydaje mi się, że ja bym mógł spokojnie pozycjonować, jeżeli chodzi o, o wyniki, na poziomie takiej ekstraklasy, czy może pierwszej ligi, jeżeli mówimy o piłce nożnej, więc ja mi się wydaje, że piłka jest przereklamowana, przesadzona i za dużo jest po prostu szumu wokół tego, gdzie dużo jest innych dyscyplin niszowych, o których się w ogóle nic nie mówi, a gdzie zawodnicy właśnie tacy jak u nas reprezentują znacznie wyższy poziom niż właśnie ci piłkarze z pierwszej czy tam trzeciej ligi.
No to prawda, wie pan, duże pieniądze zawsze, że tak powiem, robią duże dyscypliny, prawda?
no to się stawia tam, gdzie są pieniądze.
To jest, to jest fakt, to jest fakt. E, no, czyli nie typujemy. Typujemy coś na jutro?
Tak, na, na pewno będę oglądał, w wyniku nie, nie wytypuję, ale trzymam kciuki za, za naszą drużynę. Wiem, że nie będzie lekko, ale warto
Jasne?
Ogólnie też piłki nie oglądam, ale reprezentację <laughs> nie, reprezentację
wierzyć.
Słuchajcie.
staram się obejrzeć. Ostatni mecz oglądałem, naprawdę był ciekawy, bardzo fajny.
Znaczy tak, nie z patriotycznego poczucia patriotycznego obowiązku oczywiście obejrzymy,
Jasne,
Tak, no to się
tak?
jasne, no tak,
kibicuje.
I będziemy kibicowali Polsce, natomiast tak jak powiedziałem,
tak. Jasne.
Poprzedni Trzymałem naprawdę kciuki, fajnie się oglądało i naprawdę fajnie grali.
Mój stosunek do piłki nożnej jest taki, jaki jest.
No, myślę, że kolejny mecz też taki będzie, więc przejdziemy.
Jasne. Panowie, bez wątpienia jesteście pasjonatami, bez wątpienia jesteście osobami, które jakiś wolny czas, który można było poświęcić, nie wiem, na narzekanie, na, na, na cokolwiek, poświęcacie na swoją wspaniałą pasję. Mało tego, osiągacie sukcesy. Może po jednym zdaniu, jaka jest recepta na sukces dla człowieka, który chciałby takiego sukcesu w życiu? Jaka jest wasza, naj, nie wiem, najprostsza, nie wiem, kilku, kilku, dosłownie kilka słów w tym zdaniu chciałbym. Recepta na... na, na...
Wytrwałość w tym, co się robi, cały czas dążenie do tego celu i tyle.
Wytrwałość, konsekwencja, tak, prze, przede wszystkim. Yy, uparte dążenie do, do wyznaczonych sobie celów, yy, to jest, podejrzewam, klucz do
I nie ma wszystkiego na już, tak, nie? No, to naprawdę trzeba się poświęcić temu.
No i, no i, no i, no i nie, nie załamując się porażk, nie, za, nie załamując się porażkami, bo one są i my mieliśmy ich wiele razy.
Nie każdy wygrywa od razu, nie?
Wiele razy mieliśmy takie okresy, gdzie faktycznie chcieliśmy rzucić to wszystko.
No.
Ja pamiętam, nieraz na wyścigu jechałem, byłem taki zmordowany, mówię, po co ja to robię? Skurczę wszystko. No ale jak się dojeżdżało tej mety, no to już wszystko mijało i, i faktycznie wracaliśmy do, do punktu wyjścia i dalej, i dalej, i dalej. Także nie ma się co załamywać. Na początku zawsze są porażki, a później przychodzą nagle sko- nagłe skoki. W przypadku na przykład kolarstwa na początku jest ciężko, a później nagle są takie skoki e, mocy i faktycznie zaczyna to, to wszystko być nawet komfortowe. Na początku jest ciężko, a później już jest przyjemnie.
No tak.
Dobrze też nie porównywać się z innymi, tylko ze sobą. Siebie się poprawi i wtedy jest naprawdę
O, o.
No tak.
To jest coś, co gubi często ludzi, prawda?
dużo lepszy efekt. Jeżeli patrzysz cały czas patrząc na innych, to wtedy nie doprowadzi to do tego.
Kiedy patrzą...
Wyznaczać sobie cele małe i je powoli zdobywać, a nie od razu jakieś tam wysokie.
No.
Mhm. Dobrze, panowie, myślę, że ogarnęliśmy tak z grubsza to, co chcieliśmy dzisiaj. A ja wam bardzo dziękuję za przybycie do studia. Państwu tylko przypomnę, że naszymi gośćmi był zespół, częściowy zespół, bo nie wszyscy, była trójka z MEDLOOK S G S Cycling Team ze Słubic.
Tak. Trzy osoby z siebie.
Byli panowie Piotr Grzegorczyk, gościliśmy pana Jakuba Komara i pana Dariusza Kosa.
Dziękuję.
Państwu dziękuję serdecznie i panom również dziękuję.
Dziękuję. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.